3 maj 2025 rok. Godzina 7:12. Temperatura 14 stopni. Witajcie, mili moi. Jak widzicie, w gołębniczku zacieśniło się. Mnóstwo młodzieży wyszło już ze swoich cel. Mamy dziś święto, 3 maj i obchodzimy majóweczkę. Majóweczka jest w trakcie. Gołąbki dzisiaj będą koszowane na drugi lot konkursowy. Pierwszy lot konkursowy jest już za nami. Chapnąłem 7 konkursów. Przypadek? Nie sądzę. Tak oto przedstawiają się moje gołąbki. Maluni, maluni, który na poprzednich odcinkach był maluni, maluni, maluni. Jest już dużuni. Siedzi sobie razem z mamusią. Mamusia już jest, siedzi na jajeczkach. Mamusia słynna łezka. A czemu łezka? Ano, bo ma taki bielutko kropeczkę pod okiem jak łezka. Więc maluni sobie siedzi z nią. Ona już na sztucznych jajcach. A maluniego braciszek, bo tamten to raczej był, jest samczyk. No już go w gnieździe go już nie ma. Gdzieś sobie wyskoczył. Ciężko powiedzieć już, który to jest. Tu mam w gnieździe ostatnie moje najmniejsze piszczki. Jeszcze nie zaobrączkowane. Dziś trzeba ich zaobrączkować. To są te, co mówiłem na jednym filmiku, że się coś nie lęgną i nic z tego nie będzie. Jednak się wylęgły.
I taka to jest bajka. Jednak się wylęgły jajka. Mój samczyk piękny po Niemcach, po samiczce niemieckiej. No tu jest oczywiście popiołek. No i co? Gołąbeczki dzisiaj będą łapane i koszowanie. Panie i panowie, dziś będzie koszowanie, jutro drugi lot konkursowy. Zobaczymy, co ugrają. Nic do stracenia nie mają. Potwierdził to samczyk na górze. Powiedział o, znaczy tak. Jeden samczyk, drugi samczyk, trzeci samczyk. Basiory są niezłe. Co tu dużo mówić. Gołąbki na tygodniu. Uważam, że przygotowane dobrze. Weteran. Coś opóźnił mi z lotu weteran. Konkursu nie zdobył. Najstarszy weteran, a opóźnił dość znacznie z lotów. Zobaczymy, jak mu pójdzie teraz. Odflegmiłem go. Tu jest małolat. No i co? Puścimy na oblot. Dziś sobie rano tylko polatają, później dostaną karmę i już puszczane nie będą, bo będą później po południu łapane w kosze do koszowania. Także mutków, mutków multum i to jest piękne. Na locie ostatnim nie zginęło mi nic gołąbków. Przyszły wszystkie 7 w konkursie.
No i tak to jest. Ten też opóźnił z 19 roku. Ale on zawsze tak leci, dupy nie urywa. No, bialasek tam, który wyszedł po mojej szymelce, Klementynie. Szymelka teraz poleci. Ona nie leciała na ostatnim locie, po prostu jeszcze ją zatrzymałem przy młodych. Teraz już poleci. Nie leciało mi ogólnie trzy samiczki, bo były na młodych. Teraz polecą. No i co? Oblocik. Panie i panowie, nie ma opieprzania na budowie. Piękny samczyk. Krawatka. Krawateczka, samczyk jest cudo. Nie myślałem, że się uda i wyjdzie takie piękne cudo. Samczyczek jest wolny. Niebieski nakrapiany pstry. A poniżej parka z młodym. Pilnie strzegą młodego. Ta samiczka nie leciała na ostatnim locie, no bo była przy tym młodym. Teraz już poleci. No i co? Patrz się. Patrz się, gówien jest. No, sprzątam codziennie, ale nigdy nie sprzątam, jak nagrywam. Żebyś ta se popatrzały na gówno. Widzi to, jaki jestem fajny i dobry? O. Patrz się, bo jest noc. O młodziczek, o młodziczek. Młodziczki już wychodzą, co niektóre na dach.
I jest pięknie. A więc robimy bęc i puszczamy gołąbki. Kiedyś było powiedzenie, gołąbki same nie wchodzą do gąbki. A teraz będą same wychodzić. Otwieramy, proszę Państwa. Din, din, din. Din, din, din. Din, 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 din. I co tu się stanęło się? Prze Państwo się. O, wyskoczył mi alert. Uwaga, dziś, 3 maja. Ale znikł, nie doczytałem. Jakiś alert. Coś tam się będzie działo. Burze chyba. Burze nieduże. Okej, okej. Gołąbki wypuszczone. I prze Państwa już chodzą, już chodzą, już chodzą. I młodzian. Widzi ta? Widzi ta? Czy jest tu jakaś kobita? Dobra. Op, op, op. Chwilowy problem techniczny, ale opanowany. Opanowany. Dobra, popatrzymy, jak chodzą. I nie zawodzą. Proszę bardzo. Patrzaj ta jeno, jak się mutki ustawiły. Patrzaj ta, jakie piękne zdrowizny. Mota takie? Mota. Już wam mówię, że piękności kapucha, kurwa, same głębie. Pajszta. Pajszta, wszystko młodzież. Przyszłość gołębnika, pajszta. Widzita? A tu siedzi białaska na jajkach sztucznych. Pajszta.
Poszły, poszły za rzykę. Ho, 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 poszły. Nie wiem, czy ich widać. Tam gdzieś chodzą. Ja ich nie widzę. Zaszły za drzewa, za rzykę. O, i tu są. A, nie wiadomo, kiedy wróciły. Zrobiły mnie w tak zwanego cyngla. O, państwa. Chodzą. Słoneczko nieśmiało się przebija. No, dziś wam powiem, taki dzionek, poranek nie za ciepły. Nieśmiało się słonko przebija. Nie to co wczoraj. Wczoraj świeciło od samego rana. I było bardzo ciepło. Gołąbki sobie chodzą. Godzina 7:30 prawie. Stado lata. Niech se polatają. Przed koszowaniem jutro lot. Czy dam transmisję? A, na razie jeszcze nie. Mata tyle tych transmisji na YouTubie z lotów, że jest na co patrzeć. Misce wstawiają, więc wystarczy. Gołąbki chodzą. Nie na jakimś wysokim pułapie. A już lądują. Powiem wam, że jakiejś rewelacji nie ma teraz w lataniu koło domu. No, zobaczymy, jak będzie na drugim locie konkursowym. Pierwszy lot nawet im wyszedł. <clears throat> Nie najgorzej jak na moje warunki. 7 konkursów. Część zlądowała, lata jeszcze sobie takie statko. No. No i co, zapodam im jeść. Wstawię klawisze do gołębnika, niech se wchodzą, a już nie wychodzą.
A, część stada polądowała. Jeszcze co tam lata. Część za bardzo ochoty do latania nie mają. Dobra. Dobra jest. A tu jest w gołębniczku. Część młodych wyszła. Część nie. Pewnie będą miały problem z wchodzeniem co niektóre. No ale tak już jest i tak musi być. Ja im zapodam tu jeść, niech se zjedzą. Dziś już mają czystą wodę, nic tu nie ma, tak jak mówią mądrzy ludzie. Trzeba ich słuchać. W dzień koszowania tylko czysta woda do nalania. A więc ich słuchamy i tego przestrzegamy. Tu jest ładny taki jasny, nakrapiany niebieski. A mój samczyk ładny zdobył konkurs na ostatnim locie. Piękny, piękny, zbudowany samior. I znowu statko się poderwało i chodzą. A niech se chodzą, bo muszą chodzić, ćwiczyć mięśnie, bo jutro lot. O, i zadałem gołąbkom nieco karmy, takiej chudszej, żeby się już nie przeżerały w dzień koszowania. O, młodzik sobie doszedł, widać, że nie głodne są. W ciągu tygodnia się pasły konkretnie, to teraz nie głodne. Dzisiaj trzeba im troszkę dietki dać. No i co? To by było na tyle, bo zaczynają już latać motyle. Nie będę już nudził i się tutaj brudził. Pójdę se do domu, nie mówiąc nikomu. Popa cojta se jeszcze na gówna, a jak posrane.
A widzi ta? A sprzątane! Co dzień sprzątam. Tylko nie sprzątam w dzień nagrywania. Żebyś to sobie miały na co popatrzeć na te gówna. Nie? Jakie ładne, corne gówna. Zdrowe gówna. Dobra, będzie na tego tyle, bo już lotają motyle. W filmiku 19 minuten i na tym kończymy. A hej wam! O, patrz ta samiec co robi. Patrz ta co robi samiec. Czy to jest chamiec? Grucho przy młodziku, a młodzik chce jeść. Okej, na tym kończę. Będzie tego dla was. Do zobaczenia i usłyszenia.